Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na rozpakowanie LG G3s, który można powiedzieć, że jest taką zmniejszoną i trochę okrojoną wersją do niedawna jeszcze flagowego LG G3. Tak więc samo pudełko, no widać, że jest budżetowe, troszeczkę inaczej jest zaprojektowane w porównaniu do G3 i widać od razu, że nie mamy po prostu do czynienia z urządzeniem z wysokiej półki. Tak więc tutaj na przodzie mamy podobiznę urządzenia, oczywiście informację o tym, że LG się oczywiście często tym chwali, że ma tą funkcję Knock Code. No i na tyle. Mamy również kilka informacji o tym telefonie. Co ważne i co mi się podoba, to na pewno, że mamy tutaj laserowy autofokus. Wiem, że to w G3 naprawdę świetnie działało i mam nadzieję, że tutaj również będzie się telefon mógł czym pochwalić właśnie w postaci szybkiego łapania ostrości. Mamy ekran IPS, no i ma on 5 cali, mamy czterordzeniowy procesor o taktowaniu 1,2 GHz, aparat 8 megapikseli i przedni 1,3 megapiksela. No i co do samej baterii, mamy tutaj typową pojemność, czyli 2540 i minimalną może być do 2460 mAh. Dobra, tak więc przystąpmy sobie do samego rozpakowania. No i tak, urządzenie przybyło do mnie w kolorze białym, tak więc tak ono wygląda. Zaraz mu się przyjrzymy bliżej. Zobaczmy, co mamy dalej w zestawie z LG G3s. Tak więc tutaj wyciągamy sobie tego typu wytłoczkę. No i tak, pierwszy element to jest ładowarka sieciowa. Zaraz zobaczymy, ile ma ona amperów. O ile tutaj to postaram się dla Was dojrzeć. Ma no prawie 1 amper, 0,85 ampera, więc tak to się właśnie plasuje. Mam nadzieję, że w miarę szybko będzie nam urządzenie ładować, chociaż wydaje mi się, że do 2500 około tam miliamperogodzin ładowarka, przynajmniej ta 1-amperowa, byłaby trochę lepszym rozwiązaniem, natomiast zobaczymy tutaj, jak to będzie się nam sprawdzać. Kolejny element to kabel micro USB. Generalnie z tego co widzę, chyba identyczny miałem z Nexusem 5, naprawdę bardzo podobny. Co do długości, wydaje mi się, że to jest około 1 metr, 1,2 metra, tak więc no taka typowa długość właśnie dla tych standardowych kabli, które zazwyczaj dostajemy z telefonami. No i ostatni element są to słuchawki. Są to słuchawki takie zwykłe, nawet niedokanałowe, więc szczerze nie wiem, jak to jest w zestawie sprzedażowym, ale tutaj z testowym dostałem właśnie tego typu Słuchawki. No i ostatnia rzecz to jest, z tego co widzę, karta gwarancyjna i jakaś tutaj skrócona instrukcja obsługi, tak więc generalnie nie powiem Wam, czy ten zestaw jest kompletny, czy nie jest kompletny, czy w zasadzie w sprzedażowym dostaniecie taką ładowarkę i takie akcesoria, no ale tak to wygląda w przypadku egzemplarza testowego. No i tak wygląda LG G3s. Co muszę Wam powiedzieć od razu, no to na pewno wydaje się sporo mniejszy w porównaniu do LG G3. No i co mi się podoba, to na pewno to, że on lepiej leży w dłoni, przez to, że nie jest tak szeroki właśnie jak G3 większa. Co mi się również podoba od razu, to to, że plastik z tyłu, czyli ta cała klapka nie jest świecąca, czyli nie będzie zbierać zarysowań. No i co tutaj widzę, to ma ona taką przyjemną teksturę jakby na wzór szczotkowanego aluminium i to wygląda naprawdę dość ciekawie i też czuć to w dość ciekawy sposób. Tutaj na tyle oczywiście mamy te przyciski funkcyjne, które tutaj zazwyczaj są umieszczone pod oczkiem aparatu. Mamy laserowy autofokus i diodę doświetlającą, no i tutaj w przypadku G3s ma ona tylko jeden stopień właśnie barwy, jaką może oddawać. No i generalnie sam G3s jest bardzo podobny, wręcz bliźniaczy do zwykłej G3. No i chyba w rozpakowaniu to będzie na tyle. Zachęcam Was do zadawania pytań na temat tego urządzenia. No i dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam Was. Na razie.